Dzień dobry, dzień dobry i znów piękne okoliczności przyrody. Właśnie tak sobie myślę, że to już chyba uzależnienie dla mnie <laughs> ten park. To jest w ogóle ciekawe, bo tu jest naprawdę bardzo, bardzo mało ludzi, a dzieje się tu bardzo dużo. Na przykład zobaczcie, tutaj podglądamy czaplę. Stoi sobie, przed chwileczką jakąś tam rybę dorwała, a w tej chwili udaje, że jej nie ma, nie rusza się kompletnie. Chyba też patrzy na nas. Zresztą zobaczcie, co tu się dzieje.
Pierwsze wyjście od czasów koronawirusa do miasta i dzisiaj pierwszy dzień, kiedy jesteśmy bez maseczek, zabieramy Was na spacer po Wrocławiu.
I szybki obiad. Tutaj jest pstrąg łososiowy, tylko lekko skropiony oliwą z oliwek, sól, pieprz i odrobineczka tymianku. I teraz do piekarnika. Kilka minut i gotowe. Teraz tylko można go lekko posypać koperkiem. A do tego młode ziemniaczki. Jako dodatek mamy też szparagi zapieczone w piekarniku, też tylko z solą, z pieprzem. Surówka z różnych warzyw. A tutaj zupka zielonego groszku z miętą i posypana groszkiem ptysiowym. Wygląda i smakuje całkiem dobrze.
Jeszcze na momencie z Wami tutaj zobaczę, bo za chwileczkę właśnie jedziemy do Leroy Merlin. Dzisiaj jest taka bardzo, bardzo aktywna sobota, no ale czasem takie dni też są i dużo można zrobić, dużo można załatwić, energia jest, potrzeby też są. Jedziemy kupić przede wszystkim olej do olejowania blatu i papier ścierny. Ja mam taki blat drewniany z drewna, które jest tylko zaolejowane.
Blat kuchenny. No i tak raz na rok trzeba go zaolejować, ponieważ zawsze olejuję, jakoś tak wychodzi we wrześniu, a ten wrzesień to był taki, że nic tutaj się w domu nie zrobiło. No to już teraz trzeba koniecznie to zrobić. Także po to jedziemy. No i jedziemy też po żarówki, bo po roku poszukiwań kupiliśmy lampę do kuchni. W przyszłym tygodniu, w połowie mniej więcej powinna do nas dojść. A to w ogóle jest cała historia, w każdym razie, wiecie, ja jestem rozważna i tak ponad rok szukałam, wybierałam, zastanawiałam się, a potem zobaczyłam lampę na stronie i za pół godziny była już ona w moim koszyku i została zamówiona, także <laughs> zobaczymy, czy nie będę tego żałowała. Także na razie do zobaczenia, jeszcze wieczorem się odezwę.
Obiad był lekki, ale kolacja to już nie bardzo. Tutaj jest placek chaczapuri z nadzieniem sera feta, troszkę też białego sera i troszeczkę ziołami różnymi przyprawiony. I ten placek nie jest na drożdżach, ale jest na sodzie. Także podlinkuję Wam na dole, jeżeli nam się sprawdzi. Wygląda i pachnie przepięknie. A tutaj już tradycyjnie z przepisu na bułki pełnoziarniste teraz próbowałam upiec takie dwa chlebki. Będą na niedzielę.
Jeszcze chwileczkę sobie z Wami usiądę na wieczór. Za chwileczkę idziemy oglądać serial. A w ogóle z tymi serialami to jest tak, że kiedyś Wam już wspomniałam, że od marca oglądamy prawie co wieczór wspólnie rodziną serial. Kiedyś tak było często, prawda, że jakieś te seriale były i tak łączyły tę rodzinę. W tej chwili wybór filmów, seriali jest tak olbrzymi, każdy z nas ma prawie swój komputer, także często jest tak, że gdzieś tam się ludzie zaszywają wieczorami w swoich pokojach i oglądają swoje rzeczy. A nam się udało praktycznie od marca, od momentu tej kwarantanny, zawsze znaleźć wieczorem czas całą rodziną, czyli z mężem i dziećmi, żeby obejrzeć wspólnie jakieś wcześniej filmy, a później wciągnęły nas seriale. I wiecie, to jest fajne, bo no raz, że możemy spędzić czas razem, a w przypadku, gdy dzieci są dorosłe, to już wcale nie jest takie jednoznaczne, że oni ten czas z nami <laughs> chcą spędzać, bo mają wiele ciekawszych rzeczy do roboty albo do rozrywki, ale też to jest taki fajny czas, gdzie na przykład możemy po tych serialach albo w trakcie czasami serialu rozmawiać o pewnych kwestiach, dyskutować różne tutaj rzeczy. No, na takie seriale udało nam się trafić. I pierwszy serial, myślę, że większość z Was już zna, bo to jest Dom z papieru. Słuchajcie, ja nie wiedziałam, że to jest tak świetny serial. Ja w ogóle jakoś tak wyobrażałam sobie, że to będzie coś takiego podobnego jak House of Cards, tak? Czyli serial bardzo polityczny, z takim mocno tutaj wątkiem politycznym na pierwszym miejscu wyłączony. Nie. To jest fantastyczny serial Kryminalno-przygodowy, z też fantastycznymi niektórymi wstawkami tutaj, z poczuciem takim humoru, bardzo mi się podoba. Ale to jest też serial niegłupi, tam się pojawia dużo takich wątków i dużo takich pytań i problemów, które gdzieś tam po głowie potem się snują i w różnych dyskusjach tutaj wychodzą, na przykład kto jest tym dobrym, a kto jest tym złym, czy pewne sytuacje, okoliczności mogą usprawiedliwiać pewne rzeczy i jakie, prawda? Co my byśmy zrobili w takim momencie i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę świetny serial. Oglądaliśmy już wszystkie 4 sezony, a czekamy na 5. Mamy nadzieję, że będzie nakręcony i no myślę, że będziemy kontynuować. Drugi serial, który też oglądamy całą rodziną, to jest już zupełnie coś innego. Tytuł jego to Atypowy i to jest historia młodego, dorastającego chłopaka, 18 chyba latka, w każdym razie koniec szkoły średniej, który ma autyzm, a właściwie to jest taka lekka postać autyzmu, można powiedzieć, czy lekka postać zaburzeń ze spektrum autyzmu. I w świecie społecznym, w świecie rówieśników, w świecie dorosłych porusza się, prawda? Mimo tego, że czasami w tym świecie jest mu trudno. I serial też jest moim zdaniem bardzo mądry, taki, który mnóstwo po drodze, jakby niezauważalnie problemów, które dotykają młodych ludzi, ale nie tylko młodych ludzi, bo tam dość mocno jest uwypuklony też wątek przeżyć rodziców tychże osób jest uwypuklony. No, muszę powiedzieć, że można tam pewne rzeczy znaleźć w tym serialu bardzo ciekawe. Na przykład ciekawie jest też poprowadzony wątek rodzeństwa osób z niepełnosprawnością. To jest taka część, która nie doczekała się tak naprawdę ani badań naukowych dobrych, a wielu, ani opracowań, gdzie tak naprawdę nawet jeżeli sporo wiemy już o osobach z niepełnosprawnością, dużo dzieje się też, jeśli chodzi o gromadzenie wiedzy o rodzicach tychże osób, to bardzo mało jest takich informacji jeszcze o rodzeństwie. Także lekki, pozornie, łatwy, pozornie i przyjemny, niepozornie, ale naprawdę ten serial jest i myślę, że warto tak sobie go zobaczyć. A trzeci serial to jest już serial, który ja sobie oglądam sama. Tutaj nie sądzę, że to jest z rodziny, może jakoś tam męża bym jeszcze namówiła, natomiast dzieci na pewno tego typu seriali nie lubią. To jest serial taki, wiecie, typowy, jak to kiedyś były w latach 80. oglądaliśmy, jeżeli oglądaliście typu, nie wiem, Powrót do Edenu na przykład, albo różne takie ekranizacje tutaj na przykład książek Barbary Taylor Bradford, tak, bo właśnie ona jest autorką tego scenariusza, jakby, czy książki, na podstawie której został serial stworzony, no to ja Wam go polecam. To jest tytuł tego serialu, to jest Akt Woli, Akt Woli. I ten Akt Woli dostępny jest na YouTube. Także jak sobie wpiszecie w wyszukiwarkę YouTube'a Akt Woli, to ten serial Wam się tutaj pojawi. Tamte były dwa seriale z Netflixa. No i tak, o czym to jest? To jest historia trzech kobiet z jednej rodziny. Zaczyna się wszystko jeszcze grubo przed II wojną światową, gdzie młoda dziewczyna traci matkę, zostaje rozdzielona z braćmi, no i musi sobie jakoś w tym świecie tutaj poradzić. Ma ona ogromny talent malarski, no i idzie dalej i swoje życie tutaj konstruuje. To jest taki serial do poglądania sobie tam gdzieś wieczorem przy kubeczku herbaty. Ja go też oglądam na przykład podczas gotowania. Ja w ogóle mam tak, jak sobie coś gotuję czy robię, to włączam sobie wtedy filmy czy jakieś takie seriale, które oglądam i sobie na nie tak spoglądam. Także taka, wiecie, odskocznia od rzeczywistości, oderwanie się od rzeczywistości, taka chwila relaksu i powrotu do różnych emocji w takim dzisiejszym świecie. Okej, kochani moi, właśnie tak sobie pomyślałam, bo zakupy tutaj były udane, chociaż nie kupiłam papieru ściernego, ale to jeszcze myślę nadrobię też. Lampa, tak jak mówiłam, przyjdzie w przyszłym tygodniu i właśnie tak sobie pomyślałam, że może w sobotę, jeżeli wszystko będę miała, to co pozamawiałam, uda mi się nagrać jakiś home decor, bo dawno na moim kanale tego home decor nie było. Także zapraszam Was bardzo na filmik sobotni, a teraz już do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, bądźcie zdrowi. Pa!